Cześć, witajcie, to znowu Bartek z teraźniejszości, a chwilę później zobaczycie mnie z przeszłości. Tym razem chciałem wam pokazać projekt, który zbudowałem do nas do garażu, mianowicie czujnik parkowania w oparciu o ESP8266, czyli Wemosa, do tego czujnik ultradźwiękowy i pasek diod LED adresowalny. Nie jest to może coś najprostszego do wykonania, jeżeli chodzi o kogoś, kto nigdy nic takiego nie robił, no ale postanowiłem pokazać, bo może ktoś, kto jednak trochę zna tam ESPHome albo chce trochę polutować, będzie miał się czym zainspirować, więc czemu nie? Może zaczniemy od tego, jak wygląda schemat urządzenia, więc już Wam pokazuję. Tak wygląda sam schemat, jeżeli chodzi o to, co my tu mamy. Więc mamy tak, ESP8266, mamy do tego shielda, czyli to jest założone jakby na to. To narysowane jest tutaj oddzielnie, ale docelowo jedno wpinacie w drugie, więc to jest jedno na drugie zamontowane. No i co my tutaj mamy? Mamy echo pin i trigger pin, który jest podłączony między piny D3 i D2 do samego czujnika ultradźwiękowego. On jest oczywiście zasilany z 5 V. Dodatkowo mamy z pinu RX, aby użyć tego pinu po prostu do komunikacji z paskiem LEDowym, który tutaj mamy. A do niego oczywiście też dodajemy minus i plus jako zasilanie oraz sterowanie. No i ostatnią rzeczą jest tutaj po prostu shield, który jest sterowany z pinu D1 oraz mamy tutaj zasilanie, które jest przepuszczone przez przekaźnik po to, żeby po prostu czujnik ultradźwiękowy cały czas nie działał. On załącza się tylko w momencie, kiedy są potrzebne odpowiednie stany z czujnika w Home Assistancie, jeżeli chodzi o statusy kontaktronów w bramie. A teraz pokażę Wam, jak to wygląda, jeżeli chodzi o kod. Tutaj mamy kod samego ESPHome. Więc tu mamy jakieś tam podstawowe rzeczy, tutaj nic się nie zmienia. Tutaj mamy skrypty, jak mają działać LEDy, czyli co ma się dziać, jak się one otwierają, zamykają. Kod jest dostępny po prostu w linku do mojej strony, gdzie macie wszystko udostępnione. Nie ukrywam, że ja to pisałem z użyciem czata GPT, więc możliwe, że są tu jakieś błędy, ale to działa u mnie w taki sposób, jaki chciałem, więc jeżeli ktoś zna się lepiej, może poprawić kod chętnie, posłucham uwag krytycznych, a jak nie, no to używajcie tego, jak chcecie. No i mamy tutaj po prostu takie informacje. Najpierw mamy obsługę samych zdarzeń w LEDach, czyli jak mają się zachowywać przy jakich poleceniach. Następnie mamy zmienne, gdzie najważniejsza jest tutaj zero point, która informuje nas, jaki jest punkt zero, do którego mamy jakby LEDy nas mają prowadzić.
Następnie mamy same statusy, czyli obsługa zdarzeń z Home Assistanta. W moim przypadku LEDy zachowują się na podstawie statusu kontaktronów bramy garażowej, czyli mamy otwieranie, zamykanie, otwarta, zamknięta. Oraz timery, które w odpowiednim momencie wyłączają LEDy. Na przykład jeżeli za długo one się palą, czyli mamy na przykład otwartą bramę ponad 5 minut, no to LEDy się wyłączą, bo po co mają marnować prąd. No i tutaj jest obsługa samego czujnika ultradźwiękowego, który dodatkowo ma dodany bufor i aktualizację stanów, tak żeby nie było problemu z tym, co będziecie widzieć na filmie, że tam LEDy potrafią mrygnąć, bo status jest błędny albo jest odbicie echa w złym kierunku i odczyt jest nieprawidłowy. Jako ciekawostkę dodam wam, że testowałem też czujnik laserowy. No miał on lepszą dokładność i też większy zasięg, bo tutaj mamy tak skutecznie mniej więcej z 1,6 metra, tamten działał nawet z 3,5. No ale tam był kategoryczny jeden wielki problem. On miał odświeżanie co sekundę. To jest za mały czas odświeżania, żeby to działało z sensem. Dlatego musiałem wrócić do czujnika ultradźwiękowego. No żona jest zadowolona, bo ona tam parkuje swój samochód, a myślę, że to jest najważniejsze. A teraz was zapraszam do części dalszej, gdzie zobaczycie mnie z przeszłości.
I raz, i raz, i raz, raz, raz. Dobra, widać mnie? Halo? No. Cześć, witajcie. Dzisiaj w takiej trochę innej odsłonie. Mam nadzieję, że spodoba wam się trochę inne podejście do filmowania, a z czasem może jeszcze się parę złotych na sprzęt znajdzie, więc będzie lepiej. Tym bardziej cześć po długiej przerwie. Witajcie w moim garażu. Jesteśmy w moim garażu. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać i jestem w miarę ostry. To też nie mam takiej stuprocentowej pewności. Dzisiaj chciałem wam pokazać system parkowania pojazdu, na jaki sobie tutaj jakby ubzdurałem w głowie. Na pewno powiem wam tak. Mamy tutaj garaż, który ma 6 metrów szerokości. Ile byście nie rozkminiali w projekcie, to na pewno 6 metrów to jest za mało na garaż dwustanowiskowy, bo tu taki miał być. Już pomijając to, że są tu jakieś graty z prawej, z lewej strony, to nawet gdyby ich nie było, no to powiem wam, że nie ma szans, że tutaj zaparkowały jakieś dwa normalne samochody. W naszym przypadku jeden z tych samochodów to jest S-Max, drugi to jest po prostu Laguna w kombi i nie ma szans, żeby te auta obok siebie zaparkowały. Byłaby szansa, gdyby jeden wjechał przodem, drugi tyłem i wtedy one do krawędzi i na środku wysiadać, ale nie ma wtedy szans, żeby zapakować normalnie dzieci. Więc stało się tak, że garaż jest jakby <laughs> domeną żony. To wymyśliłem sobie system parkowania. W zeszłym roku, <laughs> tutaj wisi rower, w zeszłym roku był po prostu linka, taka linka, była zrzucona z góry i jak się dojeżdżało, to widać było, że dojechało się do linki, linka się wyginała i wszystko gotowe. Natomiast w tym roku w końcu stwierdziłem, że trzeba zrobić coś sensownego, bo po to mam jakby inteligentny dom, a więc jak już jest on inteligentny, to niech będzie inteligentny. Więc do mojego projektu wykorzystam takie oto diody adresowalne. Każdą diodę możecie oddzielnie zaprogramować i zapalić na inny kolor.
A dodatkowo jako czujnik odległości będę używał czujnika takiego oto, to jest czujnik ultradźwiękowy. Do tego mamy ESP8266 jako sterownik do sterowania tym wszystkim. Nie wiem, czy tutaj będzie widać, czy wyostrzy w ogóle. No, tu mamy ESP8266. Na tym mamy shield z przekaźnikiem. Dlaczego shield z przekaźnikiem? Ponieważ nie chcę, aby cały czas pracował ten czujnik ultradźwiękowy. Nie chcę, żeby on cały czas walił, więc on będzie tylko załączany wtedy, kiedy potrzeba. Dobra, więc to są takie elementy. Do tego oczywiście jest jeszcze profil LED, który będzie tutaj zamocowany. Tu jest niecały metr długości, więc będzie profil LED. I chciałem to zrobić przepuszczając kabel tam z tyłu za płytą, bo tu jest płyta kartonowo-gipsowa, ale niestety się nie udało ze względu na to, że jest ona za blisko. Więc sobie tak tutaj nafrezowałem, naciąłem nożykiem kabelek. Do tego mamy kabelek 3 razy pół, którym przedłużę LEDy, ponieważ LEDy tam będą miały jakieś pół do 1 ampera poboru na 5 V, więc bez przesady. Dodatkowo mamy zasilacz. Całość jest zasilana z 5 V, bo mogłem wybrać taśmę 12V, ale po co, jeżeli ESP na 5 V dobrze działa, więc mamy zasilacz z 5 V, który będzie sobie śmigał. Końcówka do obcięcia, bo jest oczywiście za daleko od włącznika, więc końcówka do obcięcia. I ostatnia rzecz to jest obudowa. Obudowę znalazłem oczywiście na necie, wydrukowałem sobie sam. Nie jest ona idealnie wydrukowana, ponieważ nie mam jakiejś tam większej wprawy w drukowaniu rzeczy na drukarce 3D. Tak wygląda obudowa. Nie jest jakaś ona straszna. No wyostrz tutaj. Mam nadzieję, że to jest w miarę ostre. Taka ładna obudowa, demontowalna. Oczywiście nie wiem, jakie tu śrubki się montuje. Jak ktoś podpowie, to chętnie wykorzystam. Natomiast teraz to wszystko będzie trzeba tam polutować, wsadzić to do środka i tyle. Nie ma tu bardzo skomplikowanej rzeczy, jeżeli chodzi o sam montaż, tak? No bo to są po prostu kabelki, trzeba ze sobą polutować, jak przy praktycznie zwykłej taśmie LED. Natomiast co tu mogę wam ciekawego pokazać, bo może nie wszyscy wiedzą, jak działają adresowalne taśmy LED, więc może pokażę wam parę takich aspektów z nią związanych. To jest akurat taśma LED 2811 z 5 V. Więc każdą z tych diodek, którą tutaj mamy, każdą pojedynczą, możemy nie załączyć. Najważniejszą rzeczą, którą musicie wiedzieć, to jest to, że ta taśma jest kierunkowa. Kierunkowa dla wiadomości, które sterują taśmą. Mianowicie nawet na tej taśmie, postaram się to wam zaraz pokazać, mamy trzy kabelki, znaczy tu ich widzicie 5, ale mamy trzy kabelki. Czerwony i biały to jest, biały to masa, czerwony zasilanie, natomiast sterowanie jest zielone. Tutaj po środku w tej taśmie zielone to jest sterowanie. No i najważniejsze, co mam nadzieję będzie widać, Tutaj widzicie, mam nadzieję, że widać, tu są strzałki, widzicie, tu jest strzałka. Jest narysowane od góry w dół, tak jak trzymam taśmę. Mianowicie dlatego, że ta taśma właśnie od tej strony trzeba jej podłączyć sterowanie z mikrokontrolera. Moim mikrokontrolerem jest ESP8266 i on właśnie steruje sygnałami, więc on musi być podany z tej strony. Jak podłączycie ESP z drugiej strony, czyli tutaj, od tej strony, to nic to nie będzie dało, nie będzie się sterować. Oczywiście pamiętajcie, że tniemy tylko z osłoną. Nigdy nie róbcie tak jak ja. Mamy zaznaczone tu na taśmie. Teraz trzeba uciąć. I teraz to będzie tu. Ładnie w tym miejscu. Teraz trzeba wywiercić tutaj dziurkę, żeby było którędy przełożyć kabelki.
Używałem już różnych klei, jeżeli chodzi o te kleje szybkie. No począwszy od Mamuta, którego chyba wszyscy najbardziej znają. Ostatnio najbardziej mi się spodobał, znaczy ostatnio, od jakiegoś czasu, Titan Fix. Ale powiem wam, że teraz to już nie wiem, czy on jeszcze jest w ogóle w sprzedaży, bo ostatnio jak patrzyłem, to tych Titan Fixów, albo rodzajów tych fixów, to jest już tyle, że zgłupieć można. Więc co mi się bardziej podoba w tym kleju względem Mamuta? Jest rzadszy. Trzyma tak samo dobrze. A jest rzadszy, więc łatwiej go wycisnąć. To chyba największy aspekt tego kleju. Znaczy plus jak dla mnie, nie? Mogłem zrobić jedną rzecz trochę inaczej i najpierw włożyć pasek LEDowy i go wkleić, a potem przyklejać. No ale już jak zrobiłem, tak zrobiłem, więc jak jest, tak jest. Ale to tak naprawdę to przyłożyć trzeba ten pasek. O. I tam. I już.
Wszystko mamy podłączone, gotowe. Zostało to włączyć i zobaczyć, co się będzie działo. Na pewno widzimy, że zasilacz działa. Taśma się włączy albo się nie włączy. Zobaczymy. Powinna się włączyć. Dobra, włączyła się. Jak widzimy, jest w tej chwili zielone i mryga niebieskie na bokach. Jest to status z bramy, że jest otwieranie, ponieważ tak to było ustalone w bramie, tak? Czyli zaraz wam wytłumaczę w ogóle, jakie schematy ma. Natomiast pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to wepchnąć samochód na odległość, która mnie będzie satysfakcjonować i określić ją po prostu w skrypcie poza zakresem, jeżeli chodzi o odległość pojazdu. Tak, jak zatrzymamy sobie, to widzimy, że jest poza zakresem. I przepchniemy sobie ten samochodzik. Jezu, ale on ciężki. O, w tej chwili możecie mieć wrażenie, że coś źle pokazuje. Pokazuje bardzo dobrze, tak jakbyśmy chcieli, bo odległość, która nas interesuje, jest po prostu odpowiednio inna. W tej chwili czujnik wskazuje, że jest 40 cm od. No i to jest odległość, która nas satysfakcjonuje, czy jeszcze mniej? No myślę, że w tej chwili na tyle będziemy się zatrzymywać, tak? Czyli punkt 0 jest w tej chwili na takiej odległości, jak pokazuje czujnik, czyli jest to dokładnie 427 cm, czyli 42 cm od czujnika w tej chwili pokazuje nam, że to jest punkt 0. I tak będzie trzeba to po prostu zaraz dostosować w kodzie, żeby to był nasz punkt 0, więc pójdę to poprawię i wrócę. Może wam pokażę w tej chwili, nie będę przepychał za każdym razem samochodu, bo to trochę bez sensu. Użyjemy takiego pudełka po prezencie, które mój syn dostał. Więc mamy pudełko, które nam imituje, że jestem samochodem, nie? Trochę duży ze mnie samochód. No i teraz w miarę jak się będziemy zbliżać, o, widać, tutaj jest taki trochę duży przeskok, widzę. Może coś jeszcze w kodzie muszę poprawić. O, widzicie, <clears throat> bo dosyć daleko wykrywa. W sensie nie wiem, ile w tej chwili pokazuje. Pewnie kwestia zmiany w ustawieniach. Muszę zobaczyć. No ale to już mały duperel. Natomiast najważniejsze jest tutaj, że zbliżamy się, zbliżamy. Jak widzicie, jesteśmy coraz bliżej. Coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej. W tej chwili dojeżdżamy do naszego punktu 0. O, tu mamy się zatrzymać. Natomiast jeżeli go przekroczymy, to widzicie, że taśma zaczyna mrygać, tak? Teraz jestem w punkcie 0. Przekraczam punkt 0, taśma zaczyna mrygać, czyli jestem za daleko, czyli mogę w coś uderzyć. Nie, no to jest w ten sposób. No i teraz jak się będę cofał, to będzie standardowo pokazywał w drugą stronę. No i z takich rzeczy, które jeszcze mogę wam pokazać, co ten czujnik robi. Zmienimy status bramy, bo to chodzi wszystko, opiera się. W ogóle czujnik jest aktywowany przez czujniki, które są tutaj w bramie zamontowane. Czyli na podstawie statusu bramy się załącza zasilanie tam, więc w tej chwili mamy otwarta, więc zrobimy zamknięta.
LEDy się wygasiły, nic nie działa. Tak, mamy w tej chwili jakby wyłączoną bramę. Podchodzimy do samochodu, więc brama będzie się otwierać. Otwieranie. Bo taki będzie miała status, w sensie. No i teraz tak. O, w tej chwili stoi auto i to tak będzie wyglądać, czyli auto jest zaparkowane. Niebieskie lampki oznaczają, że po prostu otwiera się brama, tak? Żeby po prostu nie szukać, nie patrzeć, czy już się otworzyła, czy nie, czy się otwiera. No i teraz mamy, że będzie miała status otwarta. Status bramy jest otwarta. No muszę tam, widzę, poprawić w kodzie jedną rzecz. No ale mamy status, że brama jest otwarta, powinno być w tej chwili tak. No i jak wyjeżdżamy, no to brama standardowo oddalamy się, oddalamy, oddalamy, jest cały pasek na zielono. Potem mamy zmianę statusu na zamykanie. No i znowu mamy zamykanie, czyli mrygają nam niebieskie paski. Analogicznie jakbyśmy teraz wjechali, jak była otwarta, no to byśmy wjechali, ona by się zamknęła itp. No i jak będzie status zamknięta, to paski się wygaszą. No i tyle. Na pewno z takich rzeczy, jak widzicie, brama sobie reaguje. Na pewno z takich rzeczy, jeżeli chodzi o dopracowanie jeszcze tego, no to tam jest parę kwestii związanych z kodem, żeby to reagowało w odpowiedni sposób. Dobra, to teraz dopchnę auto na miejsce i zobaczymy, czy jest tak jak trzeba. Oj. Ciężko wjechać. I zaparkowane. Czasem zdarzają się fałszywe